Siemano mordeczki, z tej strony hexo, a w dzisiejszym filmie przedstawię wam wszystkie nowości oraz sekrety, które zostały dodane w najnowszej aktualizacji Fortnite'a. Także koniecznie oglądajcie ten film do końca. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem i wyzwanie na ten film to myślę, że tak 2,5 tysiąca łapek w górę. Także sprawdźmy, czy dacie radę. Jeszcze na samym początku tego filmu tylko przypominam o moim kodziku w sklepie z przedmiotami, a najdokładniej hexokod i naprawdę dziękuję każdej osobie, która właśnie ma ten kodzik wpisany. A teraz zapraszam was do oglądania. Że aktualizacja 19.40 jest ostatnią aktualizacją w tym sezonie i Epic Games wprowadziło naprawdę wiele ciekawych zmian. Na samym początku mamy tutaj tydzień niesamowitej pajęczyny, który będzie trwał aż do 8 marca. Tydzień ten daje nam to, że obecnie w zwykłych skrzynkach możemy dostać mityczną broń Spidermana oraz co najważniejsze możemy znaleźć niejakie odbijacze, które kiedyś były dostępne w Fortnite i obecnie właśnie powracają. Lecz co ciekawe, no to właśnie te przedmioty będą troszeczkę w mniejszych ilościach, oczywiście w trybach kompetytywnych, takich jak na przykład jakieś turnieje, czy przy okazji też arena. Przy okazji otrzymaliśmy nową opcję, jaką jest właśnie opcja na właśnie trybie powtórki. Możemy teraz zmienić porę dnia. Naprawdę bardzo super opcja, ale tak, rzeczywiście dla niektórych opcja ta może być przydatna i według mnie naprawdę fajnie, że Epic Games nawet, że tak powiem, ulepsza takie małe szczegóły. Przy okazji, no to na niebie w Fortnite pojawiło się takie oto serduszko. Serduszko to oczywiście oznacza właśnie Międzynarodowy Dzień Kobiet, który co ciekawe będzie dopiero 8 marca, ale jak wiemy, no to Epic Games lubi po prostu dodawać przedwcześnie jakieś rzeczy. Także naprawdę fajnie, że to już się pojawiło w grze. Ale Fortnite poza jakimiś zmianami w skrzynkach dodał również zmianę na mapie i to taką bardzo śmieszną. A najdokładniej jak wiecie, no to w Fortnite mieliśmy błąd z oponami. Za pomocą opon mogliśmy dosłownie przesuwać każdy obiekt na mapie i tak, Epic Games koło właśnie wielkiego posągu fundamentu dodało po prostu opony w ramach, można by powiedzieć, takiej symboliki tego całego błędu. I tak, jest to, można by powiedzieć, po raz kolejny połączenie po prostu społeczności Fortnite'a ze samymi twórcami, ponieważ w poprzednich właśnie na przykład rozdziałach mieliśmy coś takiego, że jak jakiś youtuber zrobił jakąś śmieszną akcję, to później na jego cześć coś powstawało na mapie. I tak, moi drodzy, teraz mamy to samo, tylko że z błędem fundamentu. Także naprawdę bardzo ciekawe i w sumie to taki ciekawy easter egg, który właśnie powstał od strony Epica. Naprawdę bardzo fajny smaczek i czekam jak najbardziej na więcej. Przechodząc dalej, mamy darmowe style dla posiadaczy takich skinów jak na przykład Dzika Karta, Aura czy też Joy. Każda osoba, która posiadała któregoś z tych skinów, otrzymała właśnie do niego nowy styl i według mnie te style są naprawdę bardzo ładne. Co ciekawe, może to spekulować tyle, że właśnie niedługo te skiny powrócą do sklepu z przedmiotami, więc wydaje mi się, że naprawdę bardzo dobra informacja. Także jeżeli jeszcze nie wchodziliście do Fortnite'a, to teraz będziecie mogli właśnie zauważyć darmowe style, jak sobie wejdziecie właśnie do gry. Myślę, że jak najbardziej spoko opcja.
Przechodząc dalej, mamy to, że łuki już zostały usunięte i zostały schowane do tak zwanego skarbca, czyli miejsce, gdzie Epic Games trzyma wszystkie bronie, które, że tak powiem, usuwają z pola bitwy, ale co ciekawe, no to wrócił tryb, na którym są te wszystkie bronie dostępne, a najdokładniej powrót do przeszłości. Dawno wyczekiwany tryb i naprawdę bardzo fajnie, że takowy powrócił. Już teraz możecie w niego zagrać oczywiście w oddziałach i wydaje mi się, że informacja jest ta naprawdę fajna. Na trybie tym możemy znaleźć dosłownie jakieś usunięte przedmioty z każdego sezonu, nawet z rozdziału pierwszego, więc naprawdę każdemu polecam zagrać i przechodzimy do następnych nowości. A dalej mamy to, że Epic Games na początku tej aktualizacji do trybu kreatywnego wprowadziło coś naprawdę ciekawego, a najdokładniej taki oto Basic Sword, czyli po prostu zwykły miecz, ale jak się okazuje, zrobili to oni przypadkowo i planują oni dodać jeszcze więcej właśnie takich podobnych przedmiotów. A najdokładniej poza właśnie zwykłym mieczem ma do gry również trafić dzida oraz, co ciekawe, no to młot. Także wydaje mi się, że naprawdę bardzo fajnie i są to przedmioty właśnie czysto stworzone pod tryb kreatywny. I rzeczywiście w trybie kreatywnym będziemy mogli zauważyć coraz to większe zmiany i niedługo też nawet możliwe, że nagram materiał na temat trybu kreatywnego 2.0. Całość będzie naprawdę, ale to naprawdę ogromną, można by powiedzieć, nowością, ale więcej dowiecie się niedługo. Póki co, no to możemy się spodziewać tego, że w tym lub w następnym sezonie do trybu kreatywnego zostaną dodane właśnie takowe bronie, które oczywiście będą mogły być użyte na mapkach w Fortnite. Wydaje mi się, że to naprawdę będzie dawało klimat do jakichś średniowiecznych mapek, które na przykład gracze będą tworzyli, więc jak najbardziej ta zmiana według mnie jest na plus. Przechodząc dalej, no to mamy coś, co w większości graczy lubi, czyli właśnie wycieki skinów. I tak, moi drodzy, teraz w tle widzicie nagranie od FNBR Intel, w którym widzicie praktycznie większości tych skinów w grze i są one naprawdę bardzo przyzwoite. Co ciekawe, no to chociażby ten skin, którego teraz widzicie, możliwe, że będzie starter packiem w następnym sezonie, ale póki co jest to informacja niepotwierdzona i jak na razie nie nastawiałbym się na to jakoś za bardzo. Teraz jeszcze zanim przejdziemy sobie do jednego z lepszych wycieków po tym całym update'cie, no to moi drodzy, mam dla was informację, że już dzisiaj będziecie mogli zagrać właśnie Naomi Osaka Cup, w którym będziecie mogli zdobyć darmowego skina. Więcej na ten temat mówiłem we wczorajszym filmie, ale tutaj jeszcze przypomnę, że osoby, które zajmą wysokie właśnie statystyki w tym turnieju, będą mogły zdobyć cały właśnie pakiet po prostu Naomi Osaka przedwcześnie w Fortnite. Także wydaje mi się, że naprawdę warto chociażby wziąć udział, ponieważ nawet za udział będziemy mieli darmowe graffiti. Także naprawdę warto i po prostu tak wam przypominam, że to już dzisiaj o, z tego co wiem, 18. Także możecie wpaść do Fortnite'a i jak najbardziej spróbować swoich sił w turnieju. Każdemu, kto będzie grał, no to oczywiście życzę powodzenia. A teraz przechodzimy sobie do chyba jednej z lepszych nowości, o której po prostu gracze Fortnite, no, chcieliby usłyszeć. Ale to nie są jedyne wycieki na ten film, ponieważ, moi drodzy, otrzymaliśmy informację o nowej kolaboracji Fortnite'a z Assassin's Creedem. Także, moi drodzy, w końcu będziemy mieli właśnie jego skina w Fortnite'cie i naprawdę wiele graczy o to prosiło i w końcu się po prostu doczekamy. Także nie wiadomo jeszcze dokładnie, kiedy cały zestaw pojawi się w sklepie z przedmiotami, ale według mnie jest on naprawdę ładny.
Co ciekawe, no to oczywiście będzie on właśnie w serii gamingowej, gamingowych legend, ponieważ tam w większości trafiają po prostu skiny z jakichś gier. Także wydaje mi się, że to naprawdę, naprawdę dobra informacja, ale niestety jest zła informacja, a najdokładniej po tym update'cie nie zostało dodane do plików gry nic odnośnie właśnie wydarzenia pod koniec tego sezonu. Także według mnie naprawdę, ale to naprawdę słabo. I osobiście wam powiem, moi drodzy, że tak szczerze się nie spodziewałem, bo myślałem, że się coś pojawi, ale póki co większości graczy twierdzi, że niestety event, który będzie pod koniec tego sezonu, a bardziej no to w sumie miał być, to niestety się nie odbędzie. I ewentualnie zostanie właśnie dodane coś takiego, że po prostu na start następnego sezonu będziemy mieli jakiś wątek fabularny. I tak chociażby mieliśmy na przykład w rozdziale trzecim, gdzie na start mieliśmy po prostu jakąś rzecz do zrobienia i takie coś możliwe, że będzie też w sezonie drugim. No niestety według mnie jest to naprawdę słaba informacja, nawet pomimo tego, że już wcześniej były jakieś przecieki na temat właśnie tego całego eventu, to nigdy nie mamy pewności, ponieważ Epic Games tak naprawdę możliwe, że na początku tego sezonu miało jakieś plany związane z tym wydarzeniem, a finalnie okazało się, że nic nie zrobią. Także tutaj jeszcze raz przypominam, że po prostu musimy, że tak powiem, zachować spokój i poczekać do końca sezonu, bo jak na razie nic nie wiadomo. Miejmy nadzieję, że jeszcze coś z plików gry wycieknie na temat tego wydarzenia, bo no będzie w przeciwnym razie naprawdę słabo. Ale jeżeli wy oglądacie film do tego momentu, to możecie w komentarzu napisać aktualizacja, a ja przypnę wam serduszko. I moi drodzy, możecie napisać też, co sądzicie na temat tego filmu, ponieważ przedstawiłem wam praktycznie wszystko, co w sumie miałem wam przedstawić. Także wydaje mi się, że póki co wystarczy, że będziemy czekali, czy będą jakieś informacje odnośnie właśnie tego wydarzenia, ze względu na to, że Epic Games wszystko może właśnie skrywać gdzieś głębiej w plikach gry, jak na razie po prostu najwyżej nie mamy na to wglądu. I możliwe, że jeszcze w niedalekiej przyszłości będziemy mieli na to wgląd, albo po prostu Epic szykuje coś naprawdę dobrego, co po prostu da graczom pod właśnie koniec tego sezonu. Także miejmy nadzieję, że rzeczywiście coś się pojawi, bo ja z chęcią bym sobie wpadł na jakiś evencik w Fortnite. Także to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć!